Pewien mężczyzna wprowadza się wraz z rodziną do dużego, starego domu. I oczywiście, jak każdy z Was może się spodziewać, okazuje się, że ten dom jest nawiedzony. Mężczyzna ucieka z tego domu wraz z rodziną, po czym tworzy książkę opisującą wydarzenia dziejące się w tym domu. Dom zaczyna być sławny, jego rodzina zaczyna być znana, a jego córka, kiedy dorasta, nienawidzi ojca za to, że wydał tą książkę i gdzieś ta łatka tego nawiedzonego domu za nią krąży. Jako młoda, już dorosła kobieta, dziewczyna wraca do tego domu, postanawia go wyremontować i sprzedać. Jednak podczas remontu okazuje się, że w tym domu jednak coś nie gra i coś z tym domem jest nie tak. Czy ten dom jest faktycznie nawiedzony? Czy to jest tylko jej wyobraźnia? I co się tak naprawdę stało w tym domu, kiedy dziewczyna była dzieckiem i czy jej ojciec kłamał w książce, a może napisał prawdę, tylko dziewczyna ją wyparła? Tego wszystkiego dowiecie się w książce Wróć przed zmrokiem Sagera. Dla mnie ta książka była świetną, świetną rozrywką, więc teraz, kiedy jest taki jesienny klimat, motyw nawiedzonego domu, tajemnica, to jest coś, co może Was zachwycić, więc sięgajcie po książkę tego autora.